They wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me and 40, life's a wreck.
Siema! W dzisiejszym filmie chciałem Wam przedstawić urządzenie od VapeX, a mianowicie Geyser S. Zobaczmy, jak prezentuje się samo opakowanie i przejdźmy do jego zawartości. Jedną z ciekawszych informacji, jakie możecie zauważyć, to, że sam akumulator ma pojemność 1500 mAh i kartridż o pojemności 3,2 ml. Dobra, otwórzmy go. Zaprojektowany przez VapeX. Instrukcja obsługi, ale nie będziemy jej czytać. Jest ona też rozkładana. W zestawie znajdziemy dwie grzałeczki typu mesh, druga tak samo. I z tego co widzę, obydwie grzałeczki są o oporności 0,23, pracują w wartościach 35-45 W. W środku mamy również kabelek USB typu C do ładowania bądź aktualizacji naszego urządzenia. No i oczywiście to, co nas najbardziej, najbardziej interesuje, czyli sam Geyser S. Przejdźmy do tego, co mamy w zestawie. Oczywiście sam cartridge, regulację przepływu powietrza. Mamy tutaj plasterki miodu, więc smak będzie oddany naprawdę bardzo fajnie. Mega spoko ze strony urządzenia. Jest on też regulowany o 360 stopni, więc można z niego wapować od razu do płuc, jak i usta płuca, czyli DTL albo MTL. Cartridge jest też montowany w fajny sposób, nie będzie on wyskakiwał jak w niektórych podach. Tutaj wystarczy go tylko nałożyć i przesunąć. Jest on już zamontowany. Mamy oczywiście wymienny ustnik, w tym przypadku typu 510. No i uszczelkę, pod którą możemy zalać swój ulubiony płyn. Idąc dalej, oczywiście mamy tutaj port USB typu C, wyświetlacz, przycisk Fire, plus i minus. Standardowo pięcioklikiem go uruchamiamy. I jak możecie zauważyć, mamy tutaj takie informacje jak tryb, który jest aktualnie używany, ilość watów, która jest ustawiona na grzałeczkę. Sam Geyser S pracuje do 50 watów, więc jak na ten poziom akumulatora jest to naprawdę dość spory wyczyn. Mamy oporność naszej grzałeczki, amperaż, woltaż, ilość buszków. Oczywiście przyciskiem Fire podajemy napięcie, czyli po prostu bierzemy buszka. No teraz pokazuje nam, że jest no atomizer, ponieważ nie zamontowaliśmy grzałki. Zaraz to zrobimy.
Klikając 3 razy możemy wejść w tryb ustawień i w trybie ustawień zresetować swoje buszki. Przyciskiem Fire zaakceptować. Oczywiście plusem i minusem watę sobie zmieniamy. Minusem i plusem wciskając je jednocześnie i trzymając. Możemy zablokować te dwa przyciski, aby nic w kieszeni nam się nie zmieniło. W taki sam sposób odblokować i przyciskiem Fire i plus możemy zwiększyć naszą jasność albo Fire i minus zmniejszyć ją. Dobra, zamontujmy sobie teraz grzałeczkę. Bierzemy, wybijamy. O, jak możecie zauważyć, grzałki nie da się źle założyć, ponieważ wchodzi ona tylko w jeden sposób. Tutaj macie takie wycięcia. Grzałkę wciskamy. Jest ona teraz zamontowana. Bierzemy urządzenie. Przesuwamy kartridż. Urządzenie nas się zapyta, czy jest to nowa grzałeczka. Oczywiście dajemy, że tak. Ustawiamy moc na naszą grzałkę, powiedzmy 35. Dajemy zaślepkę do góry, zalewamy swój ulubiony płyn, czekamy 10-15 minut i Geyser S od VapeXa jest gotowy do użycia. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam podobał się materiał. Lajkujcie, udostępniajcie. Byłbym też wdzięczny, gdybyście kliknęli w dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnych filmach. Siema!